Dobra, no wybacz, ale nie mogę cię rozkuć, więc będę cię musiał wysadzić jak dziecko.
<laughs> Wysadzić jak dziecko. No dobra, to weź mi chociaż poluzuj mi spodnie, a ja sobie tak przyczepię tyłek i one spadną, dobra?
Wybacz mi, nie chcę tego robić.
A, <laughs> Tak, a mogę sobie przejść tam trochę? Weź się odwróć.
Ale ja cię muszę... Nie, nie ma opcji, no ja cię muszę...
No. Siku mi się chce! No nie będziesz patrzył, jak sikam!
No dobra, no To do helikoptera, do sikaj pod helikopter.
Dobra, odwróć się.
Sikaj pod helikopter.
A odwróć się tylko.
Dobra.
A jak mam sikać pod helikopter? Dobra, odwróć się.
Sikaj, sikaj na pozę, no.
Bo mamy problem.
Jak na takim patrolu, rozumiesz, będziesz zatrzymywał Petera Purkera i on ci zacznie jechać, jak burą to co?
No to złapię k*** i roz...
To wruszę miejsce.
Mega toksyczny kur...
Mieszanka spodniarze i grędziarze.
Co ty powiedziałeś właśnie, chłopie? Ty, nie pomyliło ci się coś?
Że co?
No jacy, no powtórz co powiedziałeś.
No, że dwie ekipy.
No jakie?
O kurwa, rzeczywiście.
Świrze.
Y, pardon, pardon, pardon.
Ty się hamuj, co?
No dobra, macie. <clears throat> Jesteśmy na mo. Macie.
Dobra, y, Lucyna w skrócie, wiem, że się nie lubimy. Y, wiem, gdzie mamy waszego funkcjonariusza.
No, gdzie?
Y, wysyłam ci jeepsa. Y, stoją w tym tunelu tutaj nie, nieopodal tartaku. Y, w środku są...
Dobra, dobra, dzięki. Tunel nieopodal tartaku. Tunel nieopodal tar tartaku, sprawdzam jeszcze G P S a.
I tak jest cały czas, tak jest cały czas. Do, do się, tak.
Na dachu y, parkingu obok doi macie dwie osoby.
Aha. Nie, dobra, co tu się stało? Czemu on... Co jest?
Prostuję.
Two suspects down.
Wysiadka.
Nie wierzę w ciebie.
Tak, nie, nie.
<clears throat> Jeszcze raz, uwaga, uwaga! Rozmawiam z ziomem o planach my kontra oni. Żebym słuchał co p*** bana nie ma mowy. Musiałbyś za mi brata, żebym ze uronił. Znam historię z miasta, a ty oglądaj sitcomy. Nie widzę koloru, wiem jak czują się Daltony. Nie widzę wyboru, jestem do tego stworzony. Zostałem z nią sam na sam, miałem na nią pomysł. Nawet nie dotknąłem jej. Ładnie?
Pięknie. No.
Tragicznie.
Pięknie.
Nie wiem, komu jeszcze mam wysłać zaproszenie, bo wszystkim numerom kontaktom wysłałam, ale nie wiem komu jeszcze.
Także jakby Dobra.
To jest pieczara.
Słucham, co masz mi do powiedzenia?
Ja nie wiem, czy kolega, który siedzi naprzeciwko mnie w okularach, przez cukrzycę widzi cokolwiek.
Wydaje mi się, że...
Problem- Problem niestety jest taki, że cukrzycę nie do końca mam tutaj, tylko tam.
No.
Więc ty k***a nie wychodź z roli, bo ci za chwilę za w ten, rozumiesz, blond łeb i skończy się twoja kariera tutaj. Jeśli się popisać, to się popisałeś. Jak ci mam Steama podpisać, to też ci podpiszę, więc zamknij tą p*** jak tam siedzisz i się uspokój. Jesteś tu adwokatem, wybrałeś sobie taką rolę, więc fajnie, że tu stoisz, razem z tą melepetą, której się nie potrafi wysłowić i jest fajnie. No, pośmialiśmy się z cukrzycy, fajnie. Elegancko.
Do mnie na plażę.
Padła helka.
Jest problem. Spokojnie, jeszcze się trzymam, jeszcze się trzymam.
Lisica, bzy!
Na spokojnie. Zakładam spadochron.
No na tym jeziorku
Rozmawiam z ziomem o planach my kontra oni, żebym
Oho, dzwonią.
Cześć Lucynko, masz co? Masz czas?
No co tam?
Potrzebuję, żebyś mi sprawdziła jednego obywatela.
No to dawaj S S N.
S S N.
No i Lucynę tam postrzeli.
Ty, no ale...
Ała! No to k***a bolało! Ej, to, to mnie zabolało!
Ale co pan chce odejmować od czego?
No bo nie wiem, a jakie było pytanie?
Dlaczego tak to jest napisane?
Sobota była trzy dni temu. Jaki dzisiaj jest dzień?
To odjąć trzy, to trzy, nie, cztery.
To się nie dzieje! Rzeczom, które nie są ode mnie zależne, k***a, odnośnie mojego życia. Ja p***ę, no życie i
Urodzić nie urodzisz.
Ciekawe, k***a, jestem taka tego pewna, tak? Że nie urodzę?
Tak.
Ciekawe, ciekawe.
Słuchaj, jeszcze nie wiadomo, jak się matki dogadają.
Dobra, nie. Nie dam rady. Wysiądę.
Tak, Lucynka i Renatka sobie zrobią dziecko, nie ma problemu.
Będzie ino raz.
Cel, rzucamy palenie. Rzucę palenie, jak po przedłużanym spłacę samochód.
Pomocy! Halo! Ratunku!
To chillerka, nie?
No ja mam to w dupie i tak wiem, że nie wygram, bo kurwa będą wierzyć w te puste obietnice.
Nie no.
Przecież jest pięć
A ja od razu się zwalniam, kurwa, jak ja nie będę pod Shelbym służył.
No ta, no.
Ja nie będę.
Ej, Ja Tomowi dam znać.
Ja nie będę służył pod Shelbym, taka prawda, kurwa.
To co?
Zobaczycie, co się będzie działo na mieście, kurwa. Ja od razu mówię, co ja mam, kurwa, ale kurwa, Z klasę jutro
Wszystko jedziemy
Nie
sklep.
A co ja wam będę ukrywał, kurwa?
ma firmowego.
Co ja będę ukrywał? Taka jest prawda, że czeka na mnie trzydziestu chłopaków, kurwa, z innego departamentu japońskiego, kurwa, i będę je po japońsku napierdalał. No.
Po oponie dostałeś, mylić się? Opona mózgowa? Jakiś problem? Bo nie wiem. Wyjazd mi stąd. Czy my jakkolwiek będziemy przystawać na wymianę Petera Parkera, czy nie?
Ja powiem tak, jako że to są osoby, które otworzyły do nas ogień w moment wcześniej i próbowały nas poddać, e, ja bym na żadne negocjacje nie przystawał, dajmy ich, wycią- wyciągnijmy zakładników, jak najwięcej zrywamy negocjacje.
O! <laughs> Ja p***le, ty! O kur... Klip, please, kurwa. No, trzymaj, masz go, masz go?
Nie. Drugiego, drugiego mam.
Dobra, no to trzymaj go. Ja podchodzę do Toma. Stoimy, stoimy już. Już stoimy.
Strzał.
Już stoimy.
Jerry dostał.
Jerry jest ranny.
To jest żart chyba.
Ja mam poddanego Toma. Dobra, obywatelu. Ła, ty, tu jakiś samochód jest za mną. Ręce. Co ty się w ogóle? Idealnie naprawiony przed chwilą, bo musiałam zmienić kolor.
To jednak jesteś super, Lucynka, może ze mną pójdziesz na randkę? A nie, bo ja mam żonę, kurczę, zapomniałem.
Dobra.
Dobra, czyli mamy teraz podejrzenie, że to jest jedna ekipa, bo to są te same fury co wcześniej, a było podejrzenie o Denisie Kycie.
E, Kim? Bo
Także kurwa, trzeba wziąć poprawkę na to, że może to być tylko po to, żeby naszą uwagę od tego doju odwrócić.
Kim jesteś wolna? No bo byśmy ten akt pisali.
Także coś mi tu kurwa je, nie?
O kur... To wyjeżdżamy, to już w ogóle śmierdzi.
Zależy jak umiemy pisać. Ale myślę, że z dwadzieścia minut.
U-turn na autostradzie, U-turn do miasta.
Dobra, kurwa, Denis, jak mnie słuchasz, weź Dekera, kurwa, nie zabijaj, bo to jest jedyny prokurator, który cokolwiek robi i pomaga nam, no.
No gdyby się nawet na planie filmowym jest
Mniej papierków mamy.
Nie powiem tak, mamy informację o, o zorganizowanej grupie przestępczej, około trzydzieści osób, mamy imiona i nazwiska, ksywki, numery telefonów i gdzie się spotykają, o której godzinie i kolor pojazdów i jakie pojazdy.
Dobra, Renata poda mi poza służbą informację o jakiej grupie przestępczej. Nie mów na ten moment głośno.
I wszyscy tu interweniujemy, rozumiem?
Zostajemy na razie dziesięć dwa, zostajemy wszyscy, co tutaj są, ewentualnie jak dojdzie do pościgu ponownego, bądź dalej coś się okaże, to będziemy ewentualnie reagowali na to, no. Ich własną błędem i decyzją było to, że zrobili co zrobili.
No, admin powiedział.
W takim wypadku, jak ty Natan mówisz, że...
Macie odpowiedź. Niedługo pogrzeb Davida Snowa, a później Shelby'ego. Lecimy. <laughs> To możemy tu w ogóle róbmy sekundy ósme już.